Siemanko, witajcie. <clears throat> Chyba nie muszę nikomu mówić, że jestem na rybach. Akurat piję sobie poranną kawkę. Przyjechałem wczoraj o godzinie piętnastej, ale wczoraj nic nie nagrywałem, nie było po prostu na to czasu. Trzeba było się szybko rozwijać, bo zapowiadali jakieś burze, deszcze, także nawet nie wyciągałem kamery i nic nie nagrywałem. Znajdujemy się na wodzie P Z W, ponad trzydzieści hektarów wody, także dość spory zbiornik. Zaliczyłem pierwsze branie dzisiaj rano, niewielki karp. Potem myślę gdzieś tam w trakcie filmu Wam go pokażę. No i mam zamiar tutaj spędzić trzy doby. No tak jak mówię, jedna doba za osiem godzin minie. Siedzę do soboty, myślę do południa. Oczywiście jak to u mnie zwykle bywa, zawsze przyjeżdżam sobie nęcić swoją miejscówkę przed zasiadką. W tym przypadku były to trzy, trzy nęcenia. Był to wtorek, piątek, no i poniedziałek. No i wczoraj przyjechałem, czyli była środa. Dziś mamy czwartek. No miejmy nadzieję, że uda się złowić jakąś większą rybkę. No ale nie jest łatwo. Obok mnie siedzą również panowie od niedzieli. No i niestety nic, nic wielkiego na macie u nich też nie wylądowało. Same takie karpie w granicach czterdziestu do pięćdziesięciu centymetrów. No i tak zwane prosiaczki, czyli liny. No ale niestety to taki zbiornik, na który naprawdę ciężko o dużą rybę. No ale mimo to posiedzimy, no i zobaczymy. Wypiję kawę, no i wezmę się za przerzucanie zestawów. Oczywiście pokażę Wam, jaką taktykę stosuję na tym zbiorniku. No i tyle. Także trzymcie kciuki, no i miejmy nadzieję, że zobaczymy się, jak nie dziś, to jutro z jakąś, z jakąś ładną rybką. Także na razie.
No i tak, kawa wypita. Mamy godzinę dziewiątą dwadzieścia. E, zaraz e, przerzucę swoje zestawy po nocy. <clears throat> Pokażę Wam, co, co sobie przygotowałem na łowienie, no można powiedzieć za dnia. E, pierwszy zestaw jest tutaj popek i jedno ziarnko pływającej kukurydzy. Przypon wygląda tak. Będzie to działało coś na zasadzie e, chodriga. Tu jest taki przegub. Oczywiście w tej pozycji w tej pozycji to się będzie prezentowało w wodzie, nie? W ten sposób. Także zobaczymy. No i drugi zestaw również z popkiem, wszystkim dobrze znany Ronnie Rig i również malutki popek czternaście milimetrów o intensywnym zapachu morwy. Także te zestawy wrzucam do wody. Donęcę sobie dodatkową miejscówkę. Nie będę tutaj podpinał żadnymi P V kami. Polecą one gołe. No a na noc najprawdopodobniej przygotuję troszeczkę grubszy gabaryt, czyli tak jak jest w tej chwili w wodzie. Bałwanek, kulka tonąca, pływająca, żeby po prostu uniknąć tych mniejszych karpi nocą. Ok, biorę się za robotę. No i tak, moi mili, zestawy w wodzie, przerzucone po nocy. Mała zmiana taktyki. No a tutaj przygotujemy sobie zanętę. Tutaj ziarno, które przygotowywałem ostatnio. Filmik znajduje się na kanale. Wzbogacimy se, sobie je o drobny pelecik. Tu jest pelet sześć i cztery milimetry. Także doładujemy sobie tutaj tego. O, są jakieś kulki. Kilka garści. Całość sobie podlejemy liquidem.
O, dorzucę tutaj do tej mieszanki jeszcze kulek. Myślę, że dwie trzy garści kulek, może troszeczkę pokruszę. Całość wymieszamy, no i będziemy spombować. Oczywiście całość do wody nie pójdzie. Myślę, że zużyję sobie to na dwa razy. Coś dzisiaj i coś zostawię na jutro. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o nęcenie. No i tak się prezentuje już gotowa mieszanka, wzbogacona o pelet kulki oraz liquid. Spombik już czeka, także biorę się do roboty. Myślę tak gdzieś po dziesięć rakiet na zestaw powinno w zupełności wystarczyć. Jakiegoś szaleństwa tutaj nie będzie, ponieważ też nie ma tych brań, nie ma, nie ma co przesadzać. Także biorę się za robotę. Tak, rybki pojeść dostały. Teraz czas na mnie, bo zrobiłem się głodny. Mam tutaj przygotowaną tak zwaną bombę. <laughs> I co w skład takiej bomby wchodzi? Troszeczkę żałuję, że nie pokazałem tego wcześniej, ale tu przygotowanie jest bardzo proste. Jak widzicie, na samej górze jest cebula czerwona oraz biała. W grubszą kostkę jest pokrojony surowy boczek. Wędzony, surowy, tak. E, znajduje się tu również ziemniak, grubsze plastry. No i na samym dole jest krupniok. Krupniok, czyli kaszanka, jakby ktoś nie wiedział. Dwie kaszanki. Jak widzicie, mocno to jest doprawione pieprzem oraz solą. No i teraz myślę, e, jakąś godzinkę, może godzinkę dwadzieścia, e, całość się będzie grillowała. Oczywiście całą tą foremkę, bo jest to w foremce, całą tą foremkę zawinę folią aluminiową. No i potem już Wam pokażę, e, jak takie danie wygląda na gotowo. Także do usłyszenia za nieco ponad godzinkę. No i tak wygląda gotowe danie. Cebulka, ziemniaczek mięciutki, boczuś i na dole krupniok. Obecnie minęły mnie już dwie burze, chyba nadchodzi trzecia, więc konsumuję i wchodzę w ciepły śpiwór. Pozdro. Słuchajcie, masakra. Trzy burze za mną. Ulewny deszcz, gradobicie, niesamowicie silny wiatr. Teraz dosłownie się to uspokoiło może dwadzieścia minut temu. Przed chwileczką również przerzuciłem swoje zestawy już na noc.
Powróciłem do taktyki, którą miałem zastosowaną w pierwszej nocy, czyli bałwanki poleciały do wody. Na jeden kulka dwudziestka plus popek dwanaście milimetrów i na drugi kulka szesnastka i również popuś dwanaście milimetrów. Także jak uda się coś złowić, to Wam to najprawdopodobniej pokażę dopiero rano. Nawet jeśli jakaś większa ryba się trafi w nocy, to po prostu wsadzę ją do worka i ją przytrzymię. Także masakra. Błoto tu mam niesamowite, no ale no nie trzeba walczyć. Dwie nocki jeszcze przede mną, także cały czas jest nadzieja, że w końcu coś uda się złowić. Zostałem na trzydziestu hektarach wody praktycznie sam. Nie ma nikogo, wszyscy pouciekali, ale myślę, że to dobrze. Deszcz mocno wzburzył wodę, troszeczkę się ochłodziło. Mam nadzieję, że to w końcu skusi ryby do żerowania. Ja jestem przygotowany, także mogą śmiało brać. Miejscówka zanęcona, zestawy przerzucone. Można powiedzieć, że w stu procentach jestem przygotowany na branie. Idę chyba spać, bo masakra. Godzina dwudziesta dwanaście. Pewnie jeszcze się obudzę, no ale oby mnie szybciej branie obudziło. Dobra, lecę. No i witam po drugiej nocy. Niestety nic się nie wydarzyło. Nie miałem nawet pojedynczych pipsów. Pogoda się mega ochłodziła. Można powiedzieć z dwudziestu pięciu czy nawet trzydziestu stopni, jakie były w środę. Teraz mamy chyba dwanaście, także zimno. Po tych ulewach też przybyło dość sporo wody. Ale nic nie poddaje się, jeszcze jedna noc przede mną, wszystko się może wydarzyć. Miałem już tak na tym zbiorniku, że potrafiłem spędzić trzy doby i w ostatnią dobę złowić nawet cztery karpie, także nadzieja umiera ostatnia. Póki wędki w wodzie, wszystko się może zdarzyć. <laughs> Dobra, jak coś się będzie działo, na pewno Wam zamelduję. No i tyle, czekamy dalej. No i słuchajcie, w końcu po dwóch dobach konkretny wyjazd i na macie melduje się oto ten mości pan. Ach.
Piękny. Piękny lustrzeń. Na tej wodzie właśnie brakowało mi do kolekcji lustrzenia powyżej dziesięciu kilogramów, bo małe lojtki jakieś tutaj mam, ale ta ryba to jest wisienka na torcie. Także dzięki Ci bardzo za wspaniałą walkę i płyń po większych kolegów.
Pięknie poszedł.
No, można powiedzieć, że jestem przygotowany już do ostatniej nocki. Zestawy przerzucone. Mamy godzinę dwudziestą pierwszą pięćdziesiąt. Także jeszcze jakieś dwanaście godzin łowienia zostało. No i może w końcu pojedzie coś w nocy. No na razie brania były dwa. Jedno chyba kilka minut po siódmej. I to ten mały lojtek. No i po godzinie czternastej, chyba czternasta trzydzieści. Piękne branko, no i udało się złowić pięknego lustrzenia. Także ja już jestem bardzo zadowolony. Ta ryba naprawdę niesamowicie mnie cieszy. No a to już w ogóle tym bardziej, że tu jeszcze takiego lustrzenia dużego nie miałem. Także to już jest w ogóle naprawdę dla mnie mega zasiadka udana. Zadowolony jestem. I nie musiałoby nic już, nie musiałoby nic już brać. Za wyjątkiem jednej ryby, której tutaj też nie mam złowionej, a jest, nim, jest nią amur. A wiem, że są tutaj y, potężne torpedy, także oby w końcu udało się również dopaść tą złotą torpedę. Nic, pomału się kładę do śpiwora, zrzucam wodery, bo tutaj mam takie błoto po tych ulewach, że praktycznie od rana do samego wieczora trzeba deptać w woderach. Po, po prostu nie ma innej możliwości. Dobrze, że chociaż w namiocie mam, mam w miarę sucho, bo byłoby naprawdę nieciekawie. Nic. Ja się kładę. Jakby coś, coś było, to oczywiście będę meldował. Jeśli nie, no to widzimy się rano na krótkim podsumowaniu. No i, no i tyle. No. Także póki co to dobranoc. No i witam już po trzeciej nocce, którą, którą również sobie smacznie przespałem, ponieważ nie, nie miałem żadnego pipsa, nawet najmniejszego. Jestem właśnie już w trakcie pakowania. Jest godzina za dwadzieścia dziesiąta, myślę tak do jedenastej wędki w wodzie sobie poleżą, zanim to wszystko popakuję. Podłożę do auta, to troszeczkę czasu minie. No tak krótko podsumowując tą zasiadkę, no to no jestem zadowolony, nie powiem, że nie.
Ten wczorajszy lustrzeń, można powiedzieć, uratował mi zad. I ryba zrekompensowała mi te ulewy, grady, burze, wiatry, no i bagno, błoto. Także jak najbardziej wracam do domu zadowolony. Myślę, że jeszcze tutaj nad tą wodą się pojawię. Może nawet i w maju uda się jeszcze jakąś nockę albo dwie zrobić. No a potem chciałbym przejść na moją ulubioną zaporówkę. Ci, co mnie znają, bardzo dobrze wiedzą o tym, że mowa tutaj o rybniku, także na pewno chcę wejść mocno w rybnik w tym roku. A czy to się uda? Myślę, że tak. Dobra. Kończę, biorę się za pakowanie. No i miejmy nadzieję, widzimy się za niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.